Eee, dobra, wiecie co, ja mam dość, ja pójdę, popracuję chyba sobie do lasu. Oj. Atmosfera w redakcji faktycznie trochę jakoś zaczęła mnie dzisiaj męczyć i dlatego wsiadłem na rower i faktycznie pojechałem do lasu, żeby popracować trochę z lasu. Pole, las. No, jakoś damy radę. Tylko po drodze, jadąc na tym rowerze, sobie przypomniałem, że dzisiaj moja praca to jest przetestowanie tego laptopa. Wiecie dobrze, że zazwyczaj nie testujemy laptopów, że no rzadko nam się zdarza, żeby faktycznie laptopy testować. Ale ten laptop jest ciekawy, jest po prostu interesujący, bo podobno, podobno można z nim zrobić na przykład tak. Póki co laptop to przeżył, widzimy troszkę błotka, troszkę wody, trawa jest mokra, ale to, tak jak mówiłem, nie jest zwykły laptop, bo takie rzadko testujemy. To jest laptop Acera Enduro N trzy i kiedy dostałem propozycję, żebyśmy go do testów dostali i przeczytałem, że to jest laptop spełniający wojskowe normy, które zapewniają mu ochronę przed upadkami, wstrząsami, pyłem, wodą i cytuję, ostrzałem artyleryjskim, no to pomyślałem, spróbujmy. Acer oczywiście testował ten sprzęt w warunkach laboratoryjnych i pokazywali dwóch uśmiechniętych laborantów, którzy rzucali tym laptopem o podłogę, ale umówmy się, jeśli mówimy o sprzęcie, który ma wytrzymać służbę wojskową de facto, bo ten standard to oznacza, to wydaje się, że możemy przetestować go spokojnie także w terenie. Na takich scenariuszach testowych, które powiedzmy są mniej przewidywalne. Tu znalazłem pieniek. Ja sobie ten laptop na chwilę położę. Wyobraźmy sobie, że on po prostu będzie tak leżał, bo jesteśmy gdzieś w terenie ze sprzętem i potrzebujemy, żeby on przez chwilę leżał. Na razie żyje.
Jeśli w tym momencie macie takie szczere pytanie, czy ktoś wie o tym, że będziemy tego laptopa i że testujemy go w taki sposób, to odpowiedź brzmi nie, ale skoro producent obiecuje, że to tak będzie działać, no to testujemy, prawda? W końcu nie chcecie kupić czegoś, co ma działać w warunkach terenowych i być odporne na różne problemy, a nie działa. Tu mamy dużo liści. Zobaczymy, jak on się sprawdzi w roli sanek. Niestety to nie jest zima i on nie chce efektownie zjechać w dół, ale no testujemy także pyłoodporność tego sprzętu. Jak będzie na koniec po tym wszystkim, co ja mu dzisiaj zrobię, działał, to wiecie, że ocena nie będzie zła. To też się ma prawo zdarzyć. No dobra, sam jestem ciekaw, jak on sobie z tym poradził, bo popatrzcie Państwo. Od tej strony jest, no, brudny. Nie widzimy uszkodzeń na tej zewnętrznych powierzchniach, ale otwórzmy go sobie. Ekran jest cały. I nawet się odbija. Także wygląda na to, że jest w porządku. Klawisze... Zaraz zobaczymy to razem, ale klawisze wyglądają ok, więc co? No spróbujmy go włączyć po takim traktowaniu. Działa i żadnych artefaktów tutaj na przykład na monitorze nie widzę.
I myślę, że dokładnie w tym momencie ten komputer zasłużył na to, żeby opowiedzieć o nim troszkę dokładniej, konkretnie o tym modelu, bo tych modeli jest dość wiele różnych. Tutaj mamy Windowsa jedenaście, mamy osiem gigabajtów pamięci, procesor to jest i pięć od Intela, sto dwa dziesięć U. Ja bym tak to przeczytał, ale jeśli wolicie dziesięć tysięcy dwieście dziesięć U, no to ja się na was nie obrażę, więc osiem rdzeni, dość wygodny touchpad, choć osobiście jak na nim chwilę sobie podziałałem jeszcze w redakcji, to wolałem podpiąć mysz, ale muszę Państwu powiedzieć, że ja generalnie szaleję za pecetami, mnie szczególnie laptopy nie cieszą, no chyba że faktycznie trzeba je wziąć do lasu, a tego chyba się nawet da. I co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj jeszcze wbudowaną kartę graficzną od Intela, czyli taki zestaw, powiedzielibyśmy, biurowy, w zupełności wystarczający mm, współcześnie do pracy, przy czym mm, chyba ufamy, że ci duzi producenci laptopów, tacy jak Acer, no, produkują sprzęt, który trzyma swój poziom, do pracy wystarczy. Czyli to jest taki po prostu solidny laptop do pracy, który działa, chwilę na nim popracowałem, było ok, ale to nie jest to, co w nim jest tak naprawdę ciekawe. Tak naprawdę w nim jest ciekawe to, że w momencie, w którym możemy już skończyć pracę, bo wybiła ta godzina, to po prostu możemy zrobić sobie tak i on to przeżyje. Szczerze mówiąc, kiedy zaczynałem nagrywać ten materiał, to byłem pewny, że na końcu będę się musiał gęsto tłumaczyć najpierw Acerowi, później naszemu prezesowi, a później za tego laptopa zapłacić, ale wygląda na to, że jak go przetrę ręcznikiem papierowym, to będzie wszystko w porządku. Jeszcze popatrzmy tutaj na takie elementy mechaniczne, zobaczmy, czy na pewno wszystko jest w porządku, no bo laptop działa, włącza się, klawiatura działa, touchpad działa, wygląda, że jest w porządku, ale może są jakieś mechaniczne uszkodzenia. Zobaczmy tutaj. To działa. Nic się nam nie urwało. Ważnym elementem są zawiasy. Tutaj się trochę boję, to się miało prawo przynajmniej poluzować. Popatrzmy, jak tu się mm, sprawdza.
Wygląda na to, że dalej trzymają mocno, więc szczerze mówiąc, jeśli macie taką sytuację, w której musicie laptopa gdzieś chronić, zabieracie go na budowę, albo macie małe dziecko w domu, albo chcielibyście mieć kontakt na wycieczce rowerowej czy w górach, to powiem wam, że ten sprzęt wydaje się naprawdę wytrzymały. Nie dawałem mu taryfy ulgowej. Wracając, pomyślałem, że trochę sponiewierałem ten komputer i w sumie można by go umyć, prawda? Dziękuję pięknie za uwagę i widzimy się niedługo.